Welcome to hell.
Witam wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem Guliasz, a dzisiaj przyjrzymy sobie najciekawsze gry z E3. Od razu zaznaczam, że gry, które wybrałem, są ciekawe według mnie. Także z góry przepraszam, jeśli jakąś pominę. Zaczynamy!
Ready to fuck some shit up?
Na pierwszy ogień idzie gra, która bez wątpienia zrobiła najwięcej szumu na tegorocznej imprezie. Fallout 4. Po raz kolejny mamy do dyspozycji otwarty sandboxowy świat. Żeby nam nie było smutno, dostajemy psa. Nie może zginąć. Ponadto zaprezentowano bardzo rozbudowany crafting broni i zbroi. Do tego możliwość budowania własnej miejscówki. Na uwagę też zasługuje wzmianka, że do edycji kolekcjonerskiej będzie dodawany Pip-Boy. Premiera? 10 listopada. Dishonored 2, czyli kolejna część przygód skradankowego FPS-a. Do naszej dyspozycji zostaną oddane nowe moce, a także będziemy naprzemiennie grać dwoma różnymi postaciami.
It's happened again. Someone's pulled the rug out from under you.
Corvo i Emily.
An empire at your feet, and you lost it all.
Każda z nich z osobnym zestawem umiejętności. Akcja gry będzie się rozgrywać 15 lat po pierwszej części.
Be honest, did you really deserve any of it? More important, what would you do to get it back?
Mass Effect Andromeda. Tytuł, na który ja wyczekuję z niecierpliwością. Nowy świat, nowa fabuła, nowi bohaterowie. Pojawi się ukochane przez wszystkich Mako. Z tego, co możemy wywnioskować z dotychczasowych informacji i zwiastunów, dostaniemy do dyspozycji jetpacki oraz nie będziemy się tak często chować za zasłony. Ponadto można przypuszczać, że rozgrywka będzie bardziej nastawiona na eksplorację. Ile z tego jest prawdą, dowiemy się w grudniu 2016. Wracamy do korzeni, czyli Doom. Czysta, satysfakcjonująca rzeźnia w nowych barwach. Do naszej dyspozycji zostaną oddane potężne pukawki i rozliczne finishery. Ma zostać udostępniony edytor map! Na zwiastunach po prostu czuć moc wydobywającą się z dzierżących broni. Czy to prawda? Dowiemy się wiosną.
Every new day holds a promise.
Kolejna gra z Mirror's Edge, czyli Mirror's Edge Catalyst.
You can waste or spend life.
Kolejna gra, w której dominuje skakanie po dachach i parkour. Podobno do naszej dyspozycji zostanie oddany otwarty świat i będzie większy nacisk na fabułę. Premiera 23 lutego.
Anyone can rise to high caste level.
The king has risen, and in his reign the kingdoms of human and elf are united. The relic which threatened to destroy all was cast out to sea, seemingly forgotten.
South Park. Kolejny festiwal bredni i ironii. W przeciwieństwie do poprzedniej gry nie będziemy się nabijać z gier RPG, tylko superbohaterów.
But now a new foe has awakened, the relic reclaimed, and what was once a powerful union lies fractured throughout the lands.
Coon and Friends kontra Profesor Chaos. Daty premiery na razie nie podano, za co przepraszam.
All right, who put the stick of truth in the toilet? That is not funny. This is a holy relic.
Powstaje nowy Hitman! I poza tym nie wiadomo wiele więcej. Źródła podają, że podobno premiera ma być 8 grudnia tego roku. Czy tak będzie? Zobaczymy.
Go over them and let me know what you need.
Star Wars Battlefront. Strzelanka z pierwszej osoby, w której będziemy mogli się opowiedzieć po stronie Imperium lub Rebelii. A to oznacza odgrywanie scenariuszy z oficjalnego filmu. Podczas targów zaprezentowano nam dwa tryby rozgrywki. Obrona przed kolejnymi falami wrogów oraz obrona lub zniszczenie AT-AT. Podobno w grze nie będzie klas jako takich. Sposób rozgrywki będzie zależał od tego, jaki ekwipunek wybierzemy. Siądziemy za sterami tych wszystkich pojazdów, które były w filmie. W trakcie meczu jeden z graczy otrzyma możliwość kierowania jednostką specjalną. Będzie to Vader lub Luke. Premiera 17 listopada tego roku. I to tyle z mojej strony. Dziękuję wam bardzo za uwagę. Czekaj, już? No, już. Are you not entertained? Zamknij ryj! Tak czy inaczej dziękuję wam za uwagę i jestem bardzo ciekawy, na jakie gry wy czekacie. Piszcie w komentarzach, a ja się w międzyczasie z wami żegnam. Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć!